Autokomit Rocardo ma do przedstawienia nową ofertę. Samochód Ford Focus. Jednostka napędowa to 1.6 benzyna, 105 koni mechanicznych. Kraj pochodzenia to Niemcy. Rok produkcji to rok 2011. Teraz przejdziemy do pomiaru grubości lakieru, powłoki lakierniczej. Zaczniemy od maski. 117, 130, prawa strona nadkole, przednie 129, 119, drzwi pasażera 121, 115, 116, tylnie drzwi 124, 107, 106, tylnie nadkole, prawa strona 122, 128, 104, tutaj ten pas 127, dach 127, 123, 119, daszek 121, tylny bagażnik 115, to jest plastyk, tutaj też 110, tu 101, 113 i mamy lewą stronę, tylnie nadkole 115, 123, drzwi tył, lewa strona 110, 119, 124, drzwi kierowcy 122, 123, 115, nadkole, przód, lewa strona 114, 128, tu przy lampie 88, bagażnik, znaczy maska przednia 117, 130, środek maska 114, tutaj 130, 138, 120, daszek 145, dach 124, 110, 122. Teraz sobie zobaczymy wykroje. Przymierzymy. Zaczniemy od drzwi kierowcy. Słupek 71, próg 66, słupek 89, tylnie drzwi 58, próg 75, słupek 91. Zobaczymy sobie na połączenia. Pod bagażnikiem oryginalne. Wykrój prawa strona 67, 68, próg 89, słupek 74. Drzwi kierowcy, znaczy drzwi pasażera, przepraszam, prawa strona 72, słupek, próg 77 i słupek przedni 91.
Teraz przejdziemy do szyb. Zaczniemy od czołowej. Pierwsza czołowa fordowska. Drzwi kierowcy. Tutaj fordowska. Tutaj jest chyba, no już są przyciemnione te szyby. Zobaczymy z drugiej strony. Proszę. Fordowska. Tutaj też będzie fordowska szybka. Fordowska. Bagażnik tylny. Szyba fordowska. Prawa strona. Drzwi tylnie fordowska. Mała szybka. Również fordowska. I drzwi pasażera. Tutaj fordowska. Podsumowując, samochód jest cały w oryginalnym lakierze. Wszystkie wartości mieszczą się w przedziałach średnich lakieru oryginalnego. Szyby ma samochód wszystkie oryginalne. Żaden element nie był ponownie lakierowany, poprawiany. Do wnętrza i wyposażenia samochodu. Tak jak wcześniej mówiłem, jednostka napędowa to 1.6 benzyna, oznaczenie TI VCT. Silnik bardzo dobry, polecany przez mechaników, fachowców. Na wyposażeniu samochód ma halogeny, 16-calowe felgi, opona jeszcze przednia w dobrym stanie, tarcza jeszcze w dobrym stanie, tylnia oś ma tarczę całkowicie nową, zero rowka, opona też również w dobrym stanie. Samochód ma spuszczane i podnoszone szyby elektrycznie z pilota i automatycznie składają się lusterka.
Samochód posiada czujniki cofania w tył. Tak wygląda bagażnik. Roleto. Bagażnik bardzo duży, pojemny. Zacznijmy od drzwi pasażera, boczek. Praktycznie żadnych oznak zużycia. Siedzenie pasażera. Tutaj naklejka, tabliczka znamionowa. Tylnia kanapa. Boczek. Drzwi tył, lewa strona. Kanapa. Drzwi kierowcy. Elektryka szyb, tu przód. Multifunkcyjna kierownica. Proszę, siedzenie kierowcy. Ładne, niezniszczone. Żadnych oznak zużycia. Odpalimy sobie. Samochód posiada klimatyzację manualną, sprawną, manualną skrzynię biegów, multifunkcję, tak jak mówiłem. Kierownica, żadnych oznak zniszczenia. Samochód w tym momencie posiada przebieg 112 875. To jest w 100% udokumentowane i co też pokażemy w dalszej części tego filmu. Samochód jest zapalony. Pracuje cicho, równo.
A tak się prezentuje na światło. Przejdziemy do dokumentacji samochodu. Samochód pochodzi z Niemiec. Samochód jest po opłatach, gotowy do rejestracji w Polsce. Rok produkcji to 2011. Pierwsza rejestracja to 27 wrzesień 2011 rok. Samochód posiada książkę serwisową i posiada dokumenty serwisowe, dwa kluczyki. No i tą dokumentację po kolei będę pokazywał. Autokomis Rocardo zapraszam na jazdę próbną, na oględziny, no i oczywiście do zakupu tego samochodu. Zapraszam serdecznie.